Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski, mamy dzisiaj poniedziałek, trzeci dzień marca. Zapraszam na poranny przegląd spółek. W ostatni piątek WIG dwadzieścia stracił ostatecznie cztery dziesiąte procent, chociaż w czasie sesji zdołał już odrobić większość strat z początku piątkowej przeceny. Podobnie zresztą zareagowały w piątek pozostałe główne polskie indeksy. WIG, M WIG czterdzieści oraz S WIG osiemdziesiąt też traciły około zero przecinek trzy do zero przecinek pięć procent. Ogromne obroty, pięć miliardów złotych, z tego cztery dotyczące spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Ostatnia sesja lutego. Związane to jest prawdopodobnie ze zmianami w indeksach M S C I. Bardzo dobrze poradziło sobie Pepco, przepraszam, bardzo dobrze poradził sobie Dino, które po e, publikacji wyników zyskiwało około pięć procent i pierwszy raz w historii znalazło się powyżej pięciuset złotych za akcję. Około pięć procent na minusie sesję zakończył Kruk, który także podał wyniki. Na Wall Street piątkowa sesja miała burzliwy charakter. Na początku odrabianie strat z czwartku, później wyprzedaż po konferencji prezydenta Trumpa i Zełenskiego. To spowodowało chwilową wyprzedaż na amerykańskim rynku, by ponownie w ostatniej fazie piątkowej sesji amerykańskie indeksy zaczęły nadrabiać straty i ostatecznie mocno zyskiwały, w tym S and P pięćset na przykład jeden przecinek sześć dziesiątych procent, podobnie zresztą jak technologiczny indeks Nasdaq. W skali jednak całego lutego S and P pięćset tra-, straciło jeden przecinek sześć dziesiątych procent, Nasdaq około cztery procent na minusie, Dow Jones też cztery, jeden przecinek cztery dziesiąte procent pod kreską. Nie najlepszy to był miesiąc więc dla amerykańskich indeksów. Dzisiaj rozpoczynamy sesję od spadków. WIG dwadzieścia traci około godziny dziesiątej mniej więcej jeden procent. A co dzieje się wśród spółek? Zerknijmy na komentarz o spółkach polskich. I zacznijmy od Dino, które poinformowało, że chce kontynuować trend poprawy marży brutto, polityka cenowa nie ulega zmianie, a spółka pozycjonuje się wśród największych sieci w Polsce. Dino chce mieć najlepszy asortyment w odpowiednich cenach i podkreśla, że wskaźnik sprzedaży porównywalnej, czyli ten L F L, jest najlepszym, czy ma być najlepszym miernikiem skuteczności polityki cenowej. Dino zakłada jed-, wysoki jednocyfrowy wzrost tempa przyrostu L F L. Na koniec zeszłego roku sieć sklepów liczyła dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem i w zeszłym roku wzrosła o trzynaście przecinek dwa dziesiątych procent. Dino otworzyło dwieście osiemdziesiąt trzy sklepy. W tym roku ma być dalszy wzrost i dalszy, dalszy wzrost tempa otwarć kolejnych sklepów. Kruk, który tracił ponad pięć procent, po publikacji wyników poinformował, że na inwestycje w bieżącym roku przeznaczy około dwa i pół miliarda złotych, to mniej niż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Grupa ostrożnie będzie podchodziła do hiszpańskiego rynku, gdzie podkreśla, że zmaga się z opóźnieniami w procesowaniu najważniejszych, w procesowaniu spraw przez sądy. Na początku bieżącego roku spłaty na pozostałych rynkach idą zgodnie z planem. Prezes Kruka Zakłada, że nie spodziewa się spadku udziału rynku polskiego w łącznych inwestycjach grupy. Dodajmy, że w czwartym kwartale grupa rozpoznała negatywną aktualizację w portfelach na poziomie minus sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Na to wpłynęły negatywna aktualizacja w Hiszpanii minus sto czterdzieści pięć milionów złotych, ale także pozytywna w Polsce czterdzieści siedem milionów złotych i w Rumunii trzydzieści pięć milionów złotych. AmRest po wynikach poinformował, że postanowiło o ustanowieniu programu odkupu akcji własnych. Na ten cel ma zostać przeznaczone maksymalnie trzynaście milionów euro. Celem programu jest pokrycie rozliczenia obecnie obowiązujących planów wynagrodzeń dla kadry zarządzającej oraz pracowników. Program odkupu rozpocznie się trzynastego, trzeciego marca, potrwa rok. Grupa AmRest zakłada też, że na, w bieżącym roku wypracuje średni jednocyfrowy wzrost sprzedaży i marżę EBITDA na podobnym poziomie jak w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wydatki inwestycyjne mają wynieść około, czy poniżej nawet dwustu milionów euro. eleven bit studios informuje, że udostępni pierwsze D L C, czyli dodatek do gry Frostpunk dwa jesienią bieżącego roku. Dodatek będzie nosił nazwę Spectrum, a premiera konsolowej wersji Frostpunk dwa zaplanowana jest na lato dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto podkreś-, podkreślić, że drugi dodatek ma się ukazać też w dwudziestym piątym roku, a trzecie D L C w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. I w komentarzu jeszcze Agora i zarząd, który rekomenduje nadzwyczajnemu walnemu zgromadzenie pokrycie pozostałej straty netto za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci z kapitału zapasowego. Chodzi o niepokrytą część w wysokości niecałych dziesięć i siedem dziesiątych miliona złotych. Oczywiście ostatecznie o tym zdecyduje walne zgromadzenie. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy komentarz. Dziękuję za uwagę. Prośba o zapoznanie się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. I ze swojej strony życzę udanego rozpoczęcia tygodnia. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.